Cześć widzowie, w tym odcinku pokażemy Wam, co robimy, jak nam się nudzi. Najpierw jak się nudzimy, patrzymy, czy są zające. Zobaczcie. Widzieliście? Jeden był właśnie. A jak już nie ma królików, to ten bawimy się diamentami. Zobaczcie, tu jest pierwszy diament. Czekoladka się bawi tym. Ja bawię się w tym, a torebeczka bawi się takim pięknym różowym. Są jeszcze inne klejnoty, ale kotek się nimi bawi. Totem jeździmy na dywanie. Fajnie się jeździ. Potem robimy zdjęcie ptaków. Macie aparat? Tak, mamy. Zróbmy zdjęcie temu ptaszkowi. Stryk! I to wszystko na dziś, co robimy, jak się nam nudzi. Mam nadzieję, że Wam się podobało i subskrybujcie nasz kanał. To pa, pa!